W poprzednim odcinku czytałam o tym, że Krystyna w końcu porozmawiała ze swoją córką. Natomiast Kalina nadal jest bardzo tajemnicza i nie chce zdradzić przyjaciółce nic na ten temat, jakie to zmiany u niej nastąpiły. Zapraszam do wysłuchania przedostatniego już rozdziału, czyli 12 rozdziału pod tytułem Luty. Luty. Krystyna patrzyła na Malwinkę. Jej ukochana wnuczka spała spokojnym snem. Jeszcze tylko kilka dni i wyjedzie. Przestanie spać blisko niej. Zostanie złożone, rozkładane łóżko, zabierze walizkę, która nadal nierozpakowana pełniła rolę szafy. Krystyna zamyśliła się. Pamiętam dzień, gdy przyniosłam naszą małą Zosię do domu. Najpierw w szpitalu, a potem w domu zastanawiałam się, kto dał mi tę małą, idealną istotę. Czy ja, osoba tak niedoskonała, jestem godna, aby wziąć odpowiedzialność za życie nowego człowieka? Janusz z pewnością przeżywał urodziny naszej córki na swój sposób, ale nie rozmawialiśmy o tym, tak jak o wielu innych sprawach. Nie podziękowałam mu za rozłożone w kącie pokoju łóżeczko, za odkurzone mieszkanie i pełną lodówkę. Nigdy nie podziękowałam mu za spokój i bezpieczeństwo, jakie poczułam, wracając z Zosią do naszego mieszkania. On nie zapytał, jak się czuję. Nie dał mi kwiatów, nie przytulił mnie i nie podziękował. Ja nie podzieliłam się z nim zarówno radościami, jak i niepokojem. Po prostu położyłam Zosię do łóżeczka i zajęłam się układaniem od nowa i po swojemu ubranek, pieluszek, kosmetyków. Jakby to było najważniejsze. Gdy karmiłam piersią naszą Zosię, widziałam, jak zerka na nas z miłością. Przyłapany na tym, odwracał jednak głowę zawstydzony i sprawdzał stabilność stołu lub krzesła, na którym siedział. W razie potrzeby dokręcał. Wraz z upływem czasu, gdy nasza Zosia rosła, a potem pojawił się na świecie Mateusz, patrzyliśmy na nasze dzieci z pozorną oczywistością. Ja tak naprawdę byłam zadziwiona cudem ich istnienia, który każdego dnia dział się na moich oczach. A Janusz dyskretnie zerkał na to wszystko, zbyt ostrożny, zbyt delikatny, zbyt nieporadny. Nasze dzieci stawiały pierwsze kroki, wypowiadały pierwsze słowa, poszły do przedszkola, a potem do szkoły. Odnosiły pierwsze sukcesy, niestety bez naszego podziwu. Ja wciąż byłam zawstydzona i czułam się niegodna wszystkiego, czego byłam świadkiem.
Krystyna położyła się na polowym, niewygodnym łóżku, do którego już zdążyła się przyzwyczaić. Poczuła zadziwienie tym, jak łatwo zadowala się czymkolwiek i pobłogosławiła w duchu chwilę, w której to zrozumiała. Kochanie, robię herbatę. Czy zrobić i tobie? Zawołał Adam z kuchni. Tak, poproszę, odpowiedziała Kalina. Zapatrzona w ogień kominka nie mogła uwierzyć w to wszystko, co się wydarzyło w ostatnich miesiącach. Patrzyła na odrapaną i nadal brudną ścianę pokoju, na krzywe podłogi, futryny pozbawione drzwi. Ale w nowym kominku, zainstalowanym wczoraj, buchał wesoło ogień. Łazienka oraz pokoje na górze wciąż nie nadawały się do użytku, ale kuchnia była już czysta i przytulna. Kalina przeniosła się do raju 2 miesiące temu. Początkowo spała na rozkładanym materacu, położonym bezpośrednio na podłodze w kuchni. Potem kupiła duże łóżko i postawiła je w pokoju z wyjściem na taras. Rzeczy nadal trzymała w kartonach, jednak co rano budziła się szczęśliwsza i spokojniejsza. A potem przyjechał Adam. Dziewczyna przeszła do wyremontowanej kuchni i spojrzała na mężczyznę, który parzył właśnie herbatę w 2 filiżankach. Dzisiaj rano obudziła się w jego ramionach i wieczorem w nich zaśnie. Czy to nie fantastyczne? Uśmiechnęła się. Podeszła i przytuliła się do jego pleców. Wreszcie miała u swojego boku mężczyznę, który po prostu był. Rano i wieczorem i zawsze, gdy go potrzebowała. Takiego, który spacerował z nią, dumnie trzymając ją za rękę. Dziwił się, dlaczego kobiety chodzą w tych wszystkich niewygodnych butach i ubraniach. A Kalina śmiała się przy nim do łez, nie zwracając uwagi na rozmazujący się tusz do rzęs. Wypili herbatę, przytulając się i patrząc w ogień. Rozmawiali o wielu rzeczach. Kalina opowiadała Adamowi o swojej przyjaciółce. On słuchał z uwagą. Zawsze jej słuchał. Następnego dnia mieli jechać po nią do Gdańska. Po Krysię. Dziewczyna tęskniła za przyjaciółką i chciała jej wszystko pokazać. Już nie mogła się doczekać. Wiedziała, że ona będzie z niej dumna. Tak, jak matka byłaby z niej dumna. Matka, której prawie nie znała.
Krystyna z większym spokojem niż 3 miesiące temu jechała na lotnisko. Podróż samolotem nie przerażała jej już tak bardzo, a w Gdańsku będzie na nią czekać Kalina. Oto była spokojna. Przytulała mocno Malwinkę, która siedziała obok niej na tylnym siedzeniu w samochodzie. Patrzyła w okno przekonana, że nie wyjeżdża na zawsze. Wojtek zaparkował na parkingu przy lotnisku, wziął walizkę, a potem razem załatwili formalności. Odwiedź nas wkrótce, powiedziała Zosia i przytuliła się do matki. Ten jakże oczywisty gest był zupełnie niemożliwy 3 miesiące temu, gdy tu przyjechała. Krystyna spojrzała na rodzinę swojej córki. Wyjeżdżała z większym spokojem, niż mogłaby przypuszczać jeszcze kilka dni temu. Odchodząc, widziała, jak zięć objął Zosię, a ona chwyciła Malwinkę za rękę. Bez nadmiernego stresu przeszła odprawę i znalazła wejście do swojego samolotu. Pogoda była mroźna, ale bezchmurna, więc miała możliwość podziwiania widoków. Tym razem zajęła miejsce przy oknie. Podróż minęła niezwykle szybko i Krystyna przez okrągłe okienko zobaczyła równą linię plaży Morza Bałtyckiego. Lądowanie także przebiegło bez problemów. Kobieta weszła do budynku lotniska i z radością dostrzegła napisy w języku polskim. Czytała je z nadzwyczajną radością, rozglądając się za znajomą twarzą. Dostrzegła ją z daleka. Kalina wyglądała ślicznie. Uśmiechała się. Obok niej stał mężczyzna. Krystyna miała wrażenie, że już kiedyś go widziała. Jednak teraz najważniejsza była Kalina. Padły sobie w ramiona i długo przytulały się, nie mówiąc nic. Na chwilę odchyliły głowy po to, aby spojrzeć sobie w oczy i ponownie przywarły do siebie całym ciałem. Jak dobrze, że jesteś, wyszeptała Kalina, odsuwając się lekko od wzruszonej Krystyny. Poznaj Adama, powiedziała, wskazując na swojego towarzysza. Miło mi, Krystyna podała dłoń mężczyźnie. Jesteśmy razem, powiedziała Kalina i chwyciła mężczyznę za rękę. Cieszę się. Poznałam Adama na lotnisku, gdy odwoziłam cię poprzednio, więc po części jest to pani zasługa. To, że się poznaliśmy, powiedział Adam. A Krystyna otworzyła lekko usta, zauroczona głosem tego mężczyzny, spokojem i ciepłem, które zawirowały w powietrzu, a teraz opadły na nią razem z jego uśmiechem.
Pomyślała o Andrzeju. On podobnie na nią działał. Adam wziął walizkę Krystyny, a one, trzymając się pod rękę, szły złączone, jak dwie najbliższe sobie kobiety, jak matka i córka. Więc co u ciebie? Opowiadaj, bo przypuszczam, że masz dla mnie więcej niespodzianek. Krystyna znacząco uśmiechnęła się, zerkając na Adama. Mam wiele niespodzianek, na przykład to, że mieszkam w raju, powiedziała rozmarzonym głosem. A co u twojej córki? Zapytała po chwili. Jest dobrze, powiedziała Krysia i odwzajemniła jej uśmiech. Opowiem ci wszystko. Ale teraz marzę o tym, aby być już w swoim domu. Jej kamienica wyglądała, jakby nigdy stąd nie wyjeżdżała. Po podwórku jak zawsze biegały dzieci. Z brudnych resztek śniegu lepiły bałwana. Wyglądały na szczęśliwe i radosne, z czerwonymi policzkami i brudnymi butami. Krysia pomyślała o Malwince. Niecierpliwie wspięła się po skrzypiących jak zawsze schodach i podziękowała Adamowi za wniesienie walizki. Klucz ściskała dłonią w kieszeni płaszcza. Wyjęła go i otworzyła drzwi mieszkania, które teraz wydało się jej idealne. Było czyste i wywietrzone. To zasługa Magdy, pomyślała ciepło o siostrze. Przed wyjazdem dała jej klucze, aby pielęgnowała kwiatki doniczkowe. W pokoju na serwecie stała doniczka z rośliną, której wcześniej nie było. Nie zdejmując płaszcza i butów, usiadła na wersalce i zadzwoniła do siostry. Witaj, kochana. Dziękuję. Nie ma za co, nie ma za co, przerwała jej Magda. Cieszę się, że już jesteś. Ja też się cieszę. W słuchawce zapanowała dziwna cisza. Dziwnie mówisz. Nie, to kiedyś dziwnie mówiłam. Dziękuję, że jesteś i dziękuję za opiekę nad moim mieszkaniem, powiedziała Krystyna. Oj tam, przyjdź do nas na kolację, powiedziała siostra. Bardzo chętnie, ale dzisiaj chcę być sama w moim domu. Rozumiem. Krystyna rozłączyła się, przebrała się i zajęła rozpakowywaniem walizki. Jej ubrania wreszcie znalazły się w szafie, a ona u siebie. Niewielka suma pieniędzy, którą Krysia pożyczyła od córki, wystarczyła zaledwie na najważniejsze zakupy, pozwalające przeżyć kilka najbliższych dni.
Niestety praca w sklepie nie czekała na nią, pomimo zapewnień kierowniczki. Z jakiegoś powodu market został zamknięty, a potem miał być przejęty przez inną firmę. Krystyna prawdopodobnie otrzyma tam pracę, jednak będzie to za około 2, może 3 miesiące. Teraz została bezrobotna. Krystyna wyjęła i położyła na stole wszystkie swoje serwetki. Przez 3 miesiące zrobiła ich naprawdę dużo. Miała kłopoty finansowe i rękodzieło stanowiło jakieś wyjście z sytuacji. Brak pieniędzy nie był tym, co martwiło ją najbardziej. Było coś, co nie dawało jej spokoju zdecydowanie bardziej i nie pozwalało cieszyć się w pełni powrotem do domu. Otóż Krystyna nie potrafiła przestać myśleć o Andrzeju. Tak bardzo pragnęła o nim zapomnieć, a pomimo to tęsknota zatruwała jej każdą chwilę. Wcześniej sądziła, że gdy on zniknie z jej życia, przestanie dzwonić, przychodzić, to ona o nim zapomni i wszystko wróci do stanu, w jakim żyła, gdy jeszcze nie poznała Andrzeja. Ale to tak nie zadziałało. Nic nie było już takie jak kiedyś. Poza tym Krystyna odczuwała żal, bezsilność i pogardę dla samej siebie. Kobieta swoim zwyczajem starała się zamiatać problemy pod przysłowiowy dywan, ale one nie chciały tam leżeć. Wyłaziły uparcie i stawały jej przed oczami. Nadal nie zadzwoniła do niego, pomimo tego, że od dawna nie miała wymówki. Kilka dni temu wysłała jedynie wiadomość tekstową. Co słychać? Napisała. Na nic więcej nie było jej stać. Wiadomość początkowo pozostała bez odpowiedzi, ale po kilku godzinach otrzymała informację od operatora, że wiadomość nie może być dostarczona. Minęły ponad 3 miesiące, z czego ostatni miesiąc bez kontaktu. Prawdopodobnie Andrzej zrealizował swój plan i wyjechał, pomyślała. I miał rację, dodała w duszy. Usłyszała dzwonek do drzwi. Poszła otworzyć. W drzwiach stała jej młoda przyjaciółka. Były umówione i Krystyna czekała na nią. Przytuliła dziewczynę i zaprosiła do pokoju. Jakie piękne! Kalina podeszła do stołu i zaczęła oglądać serwetki. Cudo, po prostu cudo, mówiła, przekładając je pięknymi dłońmi z krótkimi paznokciami pomalowanymi na pudrowy róż. Krystyna nic nie mówiła. Zawstydzona nadmiarem komplementów patrzyła na dziewczynę. Po twoim wyjeździe dostałam telefon o chorobie cioci, powiedziała Kalina. Cioci? Zawsze mówiłaś ciotka.
Tak mówiłam, ale teraz sporo zrozumiałam. Gdy wyremontuję dom, zamieszka ze mną. Teraz jest w domu opieki, tu w miasteczku, tak abym mogła ją codziennie odwiedzać. Nie jest już w stanie samodzielnie funkcjonować. Dlaczego nic nie powiedziałaś? Miałaś swoje kłopoty, a ja kogoś, kto bardzo mocno i skutecznie mnie wspierał. Adam? Tak, on. Rozmawialiśmy na lotnisku po twoim odjeździe i oczarował mnie tym, jaki jest. Pomagał mi, a potem został. Wspiera mnie przy remoncie domu i po prostu cieszę się. Wiesz, ciocia przepisała na mnie mieszkanie w Olsztynie. Mogę je sprzedać lub wynająć. Razem z pieniędzmi, które zostały jeszcze po moich rodzicach, jestem naprawdę bogata. Ale nie o to chodzi. Jestem szczęśliwa i mam prawdziwą pracę. O! Tak, jestem przecież psychologiem. Pracuję teraz w poradni psychologiczno-pedagogicznej w miasteczku. Pomagam dzieciakom i ich rodzinom. To fascynujące. Czyli nie rozkładasz już kart? Nie tak jak kiedyś, ale rozkładam. Kocham to. I kocham panią Basię, która bez naszych seansów nie byłaby szczęśliwa. W moim domu będzie pokój wróżb. Ale już nie robię tego dla pieniędzy. Tych, jak mówiłam, mam pod dostatkiem. Kalina roześmiała się głośno, radośnie i całym sercem. Mam ze sobą karty. Pamiętasz? To od nich wszystko się zaczęło. Siadaj, powróżę ci, powiedziała Kalina. Karty powiedziały Krystynie o nowych, dobrych zdarzeniach w jej życiu. Wszystko szło w dobrym kierunku. Zapowiedziały dobrą pracę i sukces materialny, jednak uparcie milczały odnośnie Andrzeja. Po wyjściu Kaliny kobieta wybrała w końcu numer mężczyzny. Okazało się jednak, że jest już nieaktualny. Jeśli wysłuchałaś, wysłuchałeś do końca, to jest mi bardzo miło. Daj mi koniecznie znać, to dla mnie bardzo ważne. Kciuk w górę, oczywiście jeśli Ci się podobało. No i zasubskrybuj mój kanał. Jeszcze został jeden rozdział, ale to nie koniec, bo będę dodawać inne, nowe treści na moim kanale. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia. Pa.